Witam was serdecznie, to tak na kolejny filmik. Oczywiście tak dzisiaj nie ma być żadnego filmu już, oczywiście temat na Lód from the Vault, tak, bo wiecie, że na temat tej ery wszystko już kiedyś powiedziałem, tak, zresztą ja o niej mówię na, na każdym materiale studyjnym. Były jakieś posty, relacje, tak, były też yy, posty na stronie, tak, na YouTubie na temat tej ery Lód from the Vault, więc wiecie, że ona jest ważna, osobista, życiowa, tak, bo poprzedni filmik dotyczył Promyk from the Vault, tak, bo tam mówiłem też inne rzeczy, oczywiście, ale wiecie, że główny temat tamtego filmu, tak, poprzedniego, który macie na rolce oczywiście, dotyczył Promyku from the Vault, czyli tutaj już o Promyku mówił nie będę, tak, nie, że mi się nie chce, nie, że ta era nie jest ważna, bo ona jest ważna, tak samo ważna jak Lód, ale dzisiaj temat tak tego odcinka dotyczy Lód from the Vault, czyli powtórzę to, co będzie na boksie, tak, powtórzę to, co tu będzie na album wersją, tak, powtórzę to, czego nie będzie do kupienia, co będzie do kupienia z lodu from the Vault, tak, bo wiem, że słuchacie tej ery, wiem, że ją streamujecie, wiem, że jest popularna, ceniona, tak, wiem, że jest ona do udostępniania, tak, wiem, że słuchacie tak tej ery, ale jakby żeby takie odżycie, tak, odżycie tej ery, tak, a poczułem taki niedosyt, tak, tego lodu, bo przyznam się wam, że czułem taki niedosyt względem lodu from the Vault, tak, bo wszystko wydałem z tej ery, niby z tej wydałem, ale coś mi tak podkusiło na filmik, kolejny, tak kolejny filmik z tej ery, no i będzie jednak filmik, no i to jest ten filmik, tak, właśnie z tej ery. Bo oczywiście na, na, bo na temat Promyku, tak, from the Vault, tego filmiku, który macie na Instagramie, tak, to ja go wydam też na YouTubie, spokojnie, to nie zginie jutro, tak, jutro go wydam, bo jakie filmiki ja wydam jutro na YouTubie, to wy wiecie, to te osiem plus te dziewiątka, bo, bo dziewiątkę wy znacie już, jaką wydam, a dziesiątka to będzie, którą wydam jutro, tak, do południa, ja wydam właśnie ten filmik z Promyku, czyli nie ten, nie ten, oczywiście, tym razem nie, ale tylko wydam ten Promyku, tak, a pojutrze, tak, wtedy wydam ten filmik na YouTubie, bo, bo na Instagramie go dzisiaj dostaniecie, dzisiaj na Instagramie, a pojutrze na YouTubie, tak, bo wiecie, że nie jestem w stanie wszystkiego naraz, tak, a jutro ja wiecie, co to jest postów i wiecie, co to jest filmików, czyli to, co ja muszę dać z postów, tak, jutro jest filmików, to ja to wszystko dam jutro, bo na dzisiaj macie, tak, na dzisiaj to macie załatwione, tak, jeszcze będą inne rzeczy na Instagramie, tak, ale na YouTubie to wszystko, tak, to, to dzisiaj zrobiłem, tak, z tego, a jutro y, wiecie, jakie będą posty, jakie filmiki, prawda, w tym jeszcze poprzedni filmik Promyku, a oczywiście zachęcam do tego filmiku o Promyku, tak, zachęcam też do filmika Sepik, tak, bo nowe filmiki Sepik, tak, też tam jest, oczywiście nowy filmik Sepik, są też jeszcze inne filmiki, prawda, bo głównie są dzisiaj posty, dzisiaj są głównie posty, oczywiście, ale jakieś filmiki też tam są, tak, w tym jest ten filmik, ten filmik jeszcze, więc to też jest kolejny materiał, tak, filmikowy i ostatni jak na dzisiaj. I to raczej wszystko z ogólnych rzeczy, tak, bo tutaj mm, na temat właśnie lodu, tak, from the Vault, to, to i to oczywiście, bo co do właśnie jeszcze biografii, tak, linkowej, tak, to właśnie czego tam, bo na kanale Niewinne to wiecie, że macie posty, filmiki, tak, macie twórcze, macie growe, macie kolażowe, macie też posty, tak, różne, różne posty, macie właśnie warianty albumowe, singlowe, utwory epkowe, tak, y, albumy, tak, macie utwory, single, osobno i razem, macie Summer Playlist, macie His Creativity, macie Promyk, tak, macie Lód from the Vault, oczywiście, o tej erze mówił będę tutaj, więc spokojnie. To jest jakby takie ogólne sumowanie tego, tej ery, tak ogólne sumowanie, ten filmik oczywiście, bo ja wiem, że już były filmy na, na temat tej ery, każdego wariantu, ale no, wszystko to wszystko, nie? No właśnie.
No i oczywiście macie też inne ery, tak, bo to jest etapy ewolucji, tak, From the Vault, ja o tych erach nie mówię, oczywiście ja ostatnio mówiłem o nich, o nich, co, co z nich będzie fizycznie, tak, więc wiecie, co będzie z nich fizycznie, a do słuchania macie, tak, na Instagramie, na YouTube, na stronie Zbite Serce też, Zbite Serce to nie jest życiowa era, oczywiście zachęcam słuchania Zbite Serce. Ja sobie nie cenię, wy ją sobie cenicie, ale ja sobie nie cenię, ale ktoś chce słuchać, proszę bardzo, to jest to inna era, tak, to nie jest ważna era, jest to inna, tak, Promyk jest ważny, tak, no co tam jeszcze, odcień życia, tak, na pewno zimna herbata, prawda, odcień życia, no i, no i inne ery, tak, bo inne ery też tam macie, życie, życie w porządki, po powiedziu, czy właśnie, czy właśnie tam jeszcze herbatę defeksji, bo herbata defeksji ma covery, tak, cztery covery, wiecie, że za opietkę będziecie kupienie osobnych pudełku z herbaty defeksji, nie? Zresztą na temat tej ery, tak, było ostatnio też filmik, więc wiecie, co z niej będzie fizycznie z tej ery, prawda, co będzie, czego nie będzie, ale mi, ale mi się, z tego co pamiętam, to wszystko będzie fizycznie, wszystko tak jak macie wydane te covery i oficjalną płytę, tak będzie okładka pudełka, tak bez torby i warianty C D winylowe, to wy wiecie, tak? Dobrze? No, osobnej w pudełku, dobrze? Pięć wariantów to pięć osobnej w pudełku, to herbata defeksja, listy w razie czego na Instagramie, na stronie na YouTubie, oczywiście. Na YouTubie na stronie macie jeszcze covery okładkowe, tak, do, do tej ery, więc zachęcam do streamowania, bo to są albumy, tak, warianty są albumy, tak, etapy From the Vault to też są albumy, tak, warianty. Z tego też są warianty, oczywiście, to, to już nie są albumowe warianty, tylko bo albumowe wariantem jest album wersją, ale mniejsza o to. Ale oczywiście to macie wydane, tak, bo wszystko, bo to, to o czym ja mówię, mówiłem tam, mówiłem tu, mam, mówię tutaj, tak, to wiecie, że wszystko macie wydane, tak, fizycznie i osobno i razem, tak, wraz z filmikami, tak, twórczymi, wraz z filmikami z kamery, tak, z postami i tak dalej. Więc wiecie, że to tam jest wszystko, prawda? No właśnie. Ja sobie popiję oczywiście wodę z sokiem, tak, yy. Kończy, to, to mi się kończy, ale u mnie ulubione, wiecie, że ja lubię wodę z sokiem. Zawsze mam ją rano, prawda? Wodę muszę sobie brać, ale w sumie wodę ja mam gazowaną jeszcze Polaris, więc rozumiecie? No dobra, bo to wam, bo tu wam pokazał nie będę, bo to są te kartki inne, jeszcze inne kartki. Bo to są te żarki, muszę dojść kolejne trzy paczuszki. Dobra. Ja to nie jest temat filmu, tak, bo temat filmu jest From the Vault, a nie codzienne kwestie. Bo troszkę codzienności nie zaszkodzi oczywiście, ale głównym tematem filmu jest to, nie? A nie inne rzeczy. Ale oczywiście w biografii macie też przyrody kształtu życia, tak, wideo mix do streamingu, tak, macie do lodu, tak, From the Vault, macie dobrą wersję link do tego, do tego i macie jeszcze link zimnej herbaty, bo to też jest życiowa era, tak, do odcień życia From the Vault nie ma linków, ale o odcień życia już powiedziałem o tamtym filmie, bo na poprzednim filmie, na filmiku From the Vault właśnie mówiłem o, o, o odcień życia i mówiłem, że oprócz trzech wariantów, tak, winylowych C D, do kupienia będzie okładka albumowa y, oficjalnego odcienia życia, listy w razie czego, mm, właśnie o bluza torba, tak, to wy wiecie, nie? Dobrze? Tak, wszystko? No. Zimna herbata też będzie bluza torba, tak, będzie C D winyl, wariantów nie ma, tak, teledysków nie ma, album wersja nie będzie do zimnej herbaty. Do słuchania jest tylko oficjalne wydanie, ale do kupienia to będzie z jakiej folią, dobrze? To jest singiel, tak, bardzo ważny, osobisty, tak. No, zimna herbata, Udany Hero, ciężkie też, Creativity też, zachęcam słuchania, bo, bo dwójeczkę z Creativity wiecie kiedy zapowiem, nie? No właśnie. Bo co do tej ery, tak, co do tej, to właśnie tu jest właśnie box set, tak, bo właśnie tutaj jest właśnie druga część tego, a to jest właśnie pierwsza część Naruto, czyli to, co wam podam kiedyś, tak, kiedyś, kiedyś na innych filmach, tak, i na osobno, tak i razem.
Bo filmiki na temat tego boksu kiedyś były tam stworzone, tak, i wydane, więc wiadomo, że to tam jest. Bo cała czwórka coverów C D i winyli, tak, czyli całą, czyli coverowe, okładkowe, takich macie opisane, tak, Hymni cover, tak, bonus cover jeden, bonus cover dwa, to, to, to właśnie macie do słuchania, tak, i na krystalik, tak, i osobno, z opisami. No i oczywiście do tego filmiki twórcze, tak, filmiki z kamery, plus jeszcze są na, do słuchania i na rozszerzonej w, w krystalik, czyli osiem utworów, tak, plus na album czyli trzynaście utworów, nie? Bo covery okładkowe to są właśnie to, to, to i to, czyli cztery covery, tak, exclusive covers, czyli na, każdej, na, na każdym spisie, tak, będzie, to ja mówię o pudełku oczywiście, ale osobno. Wiecie, że naklejka też będzie na każdy wariant C D winylowej, tak, czyli zapis na naklejce, że właśnie, że one to one, tak, bonus two, bonus two, hybrid to hybrid, hymni to hymni, tak, oficjalny to oficjalny cover, okładka albumowa z tyłu, tak, danego coveru, tak, fotki w środku te, co ma dany wariant, tak, te, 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 te fotki, co wam kiedyś dałem na stronie, tak, na temat tych okładków, wariantów, tak, na YouTubie, na stronie, Instagramie, tak, e, listen here, tak jak macie wydane, tak będzie właśnie, tak będzie fizycznie to zrobione, tak, tylko do na jakiej folie, takiej fotki w środku, czyli te fotki, co ma dany wariant, to będą inne zdjęcia winyle, dobrze? Bo na naklejce, bo, bo zapis from the vault, tak, na każdy nagraniowy wariant, prawda, to wiadomo, tak, zapis, zapis from the vault, czyli i zapis coveru, zapis coveru i na naklejce i z tyłu, i zapis na naklejce i z tyłu, zapis from the vault, tak, bo fotki w środku to wiadomo jakie. Winyle też, czyli cztery, tak, cztery ekskluzywne covery, czyli z kolekcjonu cztery ekskluzywne covery, tak. Zapis na naklejce, że ten cover się nazywa tak i tak, i to wszystko, tak. Bo wizytówki, tak, to będzie te pięć wizytówek, czyli będzie pięć wizytówek. Z tego co pamiętam, ja wam mówię pięć wizytówek, pięć wizytówek albo dziesięć wizytówek, czyli tych wizytówek, czyli tych zdjęć, których nie będzie na coverach, tak, nie będzie ich w pudełku, one będą jako wizytówki, tak, i osobno w pudełku do kupienia. Okładka from the vault, czyli to będzie, to będzie jakby takie obrazowanie w teledyski, bo, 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 bo wiecie, że ta okładka będzie obrazować nie tylko w, w teledyski, tak, y, okładkowe, też wizualne, tak, oficjalne i całość ery From the Vault, bo cały, e, całość ery Lód From the Vault będzie właśnie na okładce From the Vault i zapis From the Vault oczywiście na, na, na tą okładkę będzie, tak, w całości. W tym jeszcze będzie tak, w tym będzie takie zdjęcie, tak, takie zdjęcie tej ery, które obrazuje w całość, tak, czyli i w to, i w to, i w to. Czyli takie macie wydane wszystko, tak, wizualnych do kupienia nie ma, wiem, oficjalnych do kupienia nie ma, wiem, ale y, o, o, obraz, tak, tych wizualnych, oficjalnych, nic ich będzie tylko osobnej razem, e, to właśnie to będzie też na, to będzie też na tej okładce, tak, dobrze, no. Bo cała czwórka coverów, tak, wizytówki i okładka From the Vault, tak, to są te podstawowe rzeczy jak na box. A drugą część boxów to jest właśnie krystalik, tak, cztery utwory, czyli w sumie to, co macie też covery osobno, tylko po prostu na krystalik. Bo do streamingu macie osiem i trzynaście, oczywiście macie link do grafii, tak, macie link do teledysku, oczywiście, tak, to też kiedyś dałem, tak kiedyś, ale jakiś czas temu dałem to, więc zachęcam do zobaczenia, bo to tam jest, zresztą ja o tym zawsze mówię, tak, to na każdym filmie, prawda, wiecie, że to jest ważne, bardzo ważne. Inne, inne rzeczy są ważniejsze, oczywiście, bo Nadia czy Sztorm, oczywiście to są ważniejsze płyty, ale to też jest era, która pokazuje im życie, tak, zresztą ja wiem, że słuchacie jej, tak, Inne te ery też słuchacie, tej ery, ale tej ery też słuchacie, bo ja wiem, że wy słuchacie tą album wersją, tak, wiem, że słuchacie tej album wersją. Wiem, że udostępniacie ten album, tak, to jest płyta Suina, tak, bardzo ważna. Ona jest do streamingu, do zrobienia, oglądania, słuchania, tak ona jest, do, do zobaczenia, tak ona jest, oczywiście trzynaście utworów, oczywiście, bardzo ważny świat, tak, całość ery Lód from the Vault, do kupienia tego nie będzie fizycznie, tego fizycznie nie będzie, ale do, do słuchania to jest, więc zachęcam. No, ale oczywiście bluza torba, tak, to już fizycznie będzie, osobno w pudełku, tak. Bo krystalik trzy utworowe to wiadomo, bo osiem do streamingu, czternaście do streamingu, tak, to jest to, listen here w razie czego. Ale bluza torba będzie nie, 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 do, nie, nie do krystalik, tak, nie do coverów, tak, nie, nie, nie tak jak będzie okładka pudełka, bo okładka pudełka będzie jeszcze ile, bo, bo jaka będzie okładka pudełka Lód from the Vault, to wy wiecie, prawda? Z przodu z tyłu, tak, na naklejce informacja, że box zawiera to i to, że ma to i to, że jest proszę te, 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 te i te tematy, tak. I pudełko, no wiadomo, pudełko to pudełko, takie ma Changes, tak, Justin Bieber, tak. O takie pudełko mi właśnie chodzi do, do lodu, tak, między innymi do lodu, tak, do herbaty też, do ewolucji też oczywiście, ale do właśnie do lodu też mi o takie pudełko chodzi, tylko wiecie, co dojdzie, dojdzie naklejka i folia, nie? No, no i zawartość oczywiście, czyli bluza torba też, bo bluza torba oficjalnej okładki, tak, lodu from the Vault, czyli nie krystalik, nie coverów, nie pudełka, e, to właśnie będzie oficjalny single, czyli, czyli taki będzie oficjalna okładka singla, tak, Lód from the Vault, tak, to właśnie, tak, tak, taka właśnie będzie bluza torba, dobrze, bluza torba kiedyś będzie. A cztery utwory krystalik to wiadomo, bo zapis from the Vault, tak, na każdym coverze, tak, yy, na, zapis coveru, tak, osobno też, no, osobno na covery i na wizytówki, tak też. I zapis from the Vault, i zapis coveru, i from the Vault, to i to, na cztery krystalik, czyli cztery krystalik, czyli cztery nagrania, tak, zapis na naklejce, że krystalik rusza to i to, tak, że ma to i to, cztery utwory, tak, zapis from the Vault oczywiście, yy, będzie spis coverów oczywiście na, na, na naklejce, tak, bo z, bo z tyłu też to będzie, z tyłu też to będzie, oczywiście z tyłu też i to, i to. Okładka albumowa też będzie z przodu, z tyłu, tak, to macie co wydane krystalik, takie macie wydane ten świat, tak, bo większość macie do streamingu, oczywiście, wiem, tego do kupienia nie będzie, nie będzie, bo nie ma jak tego zrobić fizycznie, ale wiecie, że wizualne i oficjalne do oglądania są, tak, chcecie streamować, proszę bardzo, bo do streamowania, słuchania, oglądania one są, tak, do kupienia ich nie będzie, do kupienia będą cztery utwory na krystalik, ale no, fizy-, no nie, fizycznie tego nie będzie, ale to już fizycznie będzie, tak. Więc oczekujcie, bo to jakieś będzie, tak, bo mm, oczywiście cztery utwory krystalik, bo wiadomo, że krystalik to jest epka, tak, więc yy, wiadomo, że będą cztery nagrania, tak, bo one, two, three, four, tak, yy, zapisany Vault, coveru, tak, fotki, te fotki, co ma krystalik, tak, na stronie, na, na YouTube jakieś posty i, to, i są na C D, nie wiem, bo wiecie, że do tej epki C D winyl, kasetki nie będzie oczywiście, ale C D winyl z jakąś folią będzie, tak, czy, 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 czy jakie ma te winyle tej, Melania, tak, czy teraz yy, właśnie The Doctor, The Late Night, tak, czy właśnie tam Evermore jeszcze. Yy, to właśnie tylko takie C D właśnie mi chodzi też do, i do coverów, tak, i do krystalik, tak, no bo, bo oficjalne i wizualne są do streamingu tylko, tak, fizycznie ich nie będzie, tak, ale oczywiście do album wersją zachęcam, bo album wersją to jest płyta, tak, Suina, więc zachęcam, bo pudełko będzie, tak, to będzie, bo osobno i w pudełku, tak, to i osobno, to osobno i w pudełku, tak, to osobno i w pudełku, oczywiście.
To, to tego do kupienia nie ma, tak fizycznie. To jest do oglądania, słuchania, tak udostępniania. Link w biografii jest do tego teledysku, tak, Lód from the Vault. Macie jeszcze dwójeczkę teledysku, więc zachęcam. Macie jeszcze wizualne, tak, do streamowania. No i to też macie do streamowania, tak, album, płyta, tak, studyjne wydawnictwo, tak, życiowe, tak, aura, aura życia, mrozu życia, mojego mrozu, tak, serca. Wiem, że je słuchacie, tak, w całości słuchacie, wiem o tym, tak, zresztą statystyki, statystyki mówią same za siebie, tak, zresztą Kryształ Życia też, ta płyta też nie zginie, bo ona też, to, ta płyta będzie o was, tak, bo to nie jest era o was oczywiście, ale Kryształ Życia to już będzie era o, o was, ale oczywiście pozytywna, tak, bo to jest era mrozu życia, a tam będzie szczęśliwe życie, nie? No właśnie. E, dobra, mniejsza o tak, bo ja tu gadam i gadam oczywiście, a już musimy kończyć ten filmik, tak, dobrze. Bo to, co ja tu chciałem na ten temat powiedzieć, tak, na temat takie mm, ogólne rzeczy jeszcze powtórzyć, tak, na temat Lód from the Vault, to zachęcam do słuchania tej ery, oczywiście, osobno i razem. Okładkowe do kupienia będą tak osobno w pudełku, tak na krystali, więc spokojnie wizytówki też będą, to będzie poza torba oficjalnego wariantu singlowego, tak będzie okładka from the Vault, spokojnie to będzie osobno w pudełku, tak. E, tego, to jest do słuchania, tak tylko, to jest album studyjny, zachęcam, trzynaście utworów oczywiście, design, nie wiem czego. No i to wszystko, tak, bo linki, bo link oczywiście w biografii macie do tego, więc spokojnie. I to koniec, tak, wystarczy, no. Bo to było to, tak, to było to, to było to oczywiście. I kończymy. Dziękuję za uwagę, tak, i kończymy.